Siemano widzowie, w nowym odcinku z wyścigów z tej serii wbijania złota 1, żeby wbić skina. Jeśli wam się ta seria spodoba, to napiszcie w komentarzach, to ja oczywiście będę robił więcej takich odcinków. Jakby co, grałem z kolegą ostatnio jeden czy tam dwa wyścigi, no i trochę słabo poszło i jest 57%, ale spróbuję dzisiaj zrobić to srebro 3, jak się nie uda, no to jeszcze będzie trzeci part wbijania srebra 3, bo jest trochę ciężko, ludzie jak bestie tam się zachowują. No to co, zostawcie subika i łapkę do góry pod tym filmem, dla mnie to jest wielki prezent. Dobijcie 20 subów w następnym roku do końca stycznia albo do tego końca roku, to zrobię wam serię z FNAF Security Breach, a jak wbijecie 30 subów, ogólnie nie macie do tego czasu określonego, tylko jak wbijecie 30 subów na tym kanale, to zrobię serię z FNAF Security Breach, ale z Ruin, czyli z DLC, które jest akurat darmowe. Ja to, widzowie, robię tylko dla was, a chciałbym, żebyście odwdzięczyli się za to łapką serdeczną w górę i subikiem, bo to jest dla mnie wielki prezent. Tym bardziej, że były teraz święta, a te 20 subów, jakbyście dobili, to jest dla mnie super bardzo duży prezent. Dobra, już będzie się zaczynał wyścig właśnie. Aha, i tak widzowie, napiszcie w komentarzu, z jakiej wolicie serii teraz, żebym robił odcinki, bo chciałbym pomyśleć nad nową serią na YouTubie, na moim kanale, albo z Fortnite z Murder Mystery, z takiego trybu, gdzie będę was zapraszał do znajomych i będę z wami grał tam na prywatnej i będziemy razem grali w to, czy z Lego Fortnite. Bo to i to jest, możemy razem robić, budować w Lego wioski, a w Murder Mystery grać i mieć fajną zabawę, tak samo jak w Lego. Ale to napiszcie już wasze pomysły. Idzie słabo, bo nie lubię aż tak tych wyścigów, ale wy napiszcie w komentarzach oprócz tego, co was prosiłem, co wolicie, czy tryb Lego, czy tryb festiwali, czy tryb wyścigów, bo ja nie lubię ani tego, ani tego, ani tego. Choć trochę Lego lubię. Bo w tryb wyścigów to ludzie się jak bestie rzucają na to związane.
To jest tylko gra. Rozumiem jakby turniej o pieniądze czy coś, ale to jest tylko gra, to jest tylko wyścig. To w grze, no to. Ja pamiętam, jak grałem w Need for Speeda, to jeszcze wtedy taki byłem, że muszę wygrać, muszę wygrać te wyścigi, bo tak to będę jakimś frajerem. Utrzymam sobie chociaż to trzecie miejsce, bo nie, szóste miejsce. Takie trzecie. O kurde, dobrze jest, dobrze jest, ale nie, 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 nie. Szóste, szóste? Kurde, siódme. A jakby było dobrze, jakby było szóste, to by dużo dało, ale siódme może da dużo, dużo? No 67, a wcześniej miałem 69, tylko że no. Trochę źle wyszło. Dobra, dam następny wyścig, może mnie wczyta. Teraz jak zajmę wysokie też miejsce, czyli wysokie, bo w sumie niskie, od 1 do 5 do 7, to wtedy daję nawet dużo, no to będę coraz bliżej. Sądzę, że mi się uda po tym odcinku wbić srebro, czy... A no tak, pojawią się dzisiaj 3 odcinki. Jeden już mam nagrany z wczoraj, ale dzisiaj go wyślę, on będzie przed wyścigami. Jakby co, i tak, i to jest nowa seria, zero budowania rankedy, wbijania Unreala. Jakby co, żebyście wiedzieli, ja poćwiczyłem trochę po tym odcinku z zero budowania rankedów i mam teraz platynę 1 rangę, ale mogę mieć wyższą, więc to zależy. Choć jeszcze nie wiem, czy będzie dzisiaj odcinek z tego zero budowania rankedy. Możliwe, że nie będzie, a możliwe, że będzie, to też zależy. Okej, kolejny wyścig. Dobra, dobry start. Ale nie będzie tak dalej.
Dobrze, idzie dobrze nawet. 15 zostawiam na potem. Chwila, koniec. Dobrze, bo ja zrobię decyzję do przodu. No i widzicie. Ale ja jeszcze to odegram. Ale nie, piąte miejsce, o to nie. Trzeba jednak. Zaś tam, kurde, krzaczek nie wiem. I ostatnie okrążenie. Teraz już się będę wziął coś gorszego. To znaczy gorszego, że mogą wszyscy mieć dużo turów. Jak szykowane nie mogą wyprzedzić mnie. O, pierwsze miejsce! Dobrze jest, mega dobrze. Jak zajmę pierwsze miejsce, to się mega ucieszę. Wtedy dostanę dużo na rangę. Jest pierwsze miejsce! Pierwsza gra i pierwsze miejsce! Jak super! A nie, druga gra. Tak, druga gra. Co jest? Już po drugim wyścigu srebro 3? Nice. No i jo, widzowie, bardzo się cieszę. Taka dobra passa to było, tak dobrze to wyszło. Kurde, no nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się, serio, nie spodziewałem. Dobra, widzowie, skoro tylko 8 minut, przedłużmy to tak do 15 minut, zróbmy jeszcze dwa albo jeden wyścig, zależy ile starczy, tak żeby było powyżej 15 minut, czyli 16 chociaż. No to tak 8 minut, co tam, słabo. Ale szybko wybiłem. Dobra, zmienię sobie tylko skina. Jakbym go znalazł tego, co chcę, tak. Jak skończę wyścigi teraz na tym odcinku, to wam pokażę sklep, jeśli jesteście ciekawi, sklep Fortnite. I Żebyście się dowiedzieli, bo może coś was zaciekawiło, jakiś skina, który zbieraliście i może jest teraz. To zależy od was, czy jaki chcecie. No i sobie możecie kupić. Ja chcę wam pokazać, bo możecie gdzieś pojechać dzisiaj. Może was nie być i możecie akurat mnie obejrzeć i sobie się dowiedzieć, prawda? A i sorry za tamtego streama, co miałem zrobić. Nie wyszło tam, pokazałem jakby swoją twarz, ale wtedy tak dziwnie wyglądałem. To znaczy, streama zablokowałem dlatego, bo i tak nic tam nie było. Nie było, nazywał się Fortnite Giereczki, bo miały być gry z wami, ale nie wyszło dlatego, że nie mogłem włączyć mojego ekranu przez ten i już się dowiedziałem czemu, więc napiszcie mi coś w komentarzach. I jak mi się już ogarnę to wszystko z tymi streamami, to będę kiedyś robił. Ale na razie nie. To jest najgorsza mapa, ja jej nienawidzę. To jest moja mapa, której nienawidzę. Ej, tutaj chyba źle pójdzie, ja bym chciałbym dostać na minus, bo jak stracę srebro 3, to będzie tak niefajnie. Tak. I chyba się martwię, się martwię się o to. Mogę nie zatrzymać tego. Uuu, ja tam współczuję mu naprawdę, tak wpaść do wody i teraz być na ostatnim miejscu. Współczuję ziomkowi. Ziom se chciał dostać rangę, a... Nie, nie, nie dobijaj tylko.
Dobra, 10. miejsce, proszę, tylko żeby nie było na minus, żeby zostało srebro 3. Proszę. Proszę. Nie, tylko nie to. Żeby się tak nie stało, bo tu będę smutny przez to. Smutno mi przez to będzie. Kurde. O, a, opony. Gwiazdeczka. Jezu, został 1%. Dobra, widzowie, ja kończę, bo nie chciałbym stracić. Pokażę wam zaraz sklep. No i tak, wbijanie złota 1 będą dwa party. Jeden do wbicia 50%, a drugi do wbicia, no już złota 1. I słuchajcie, napiszcie pod tymi komentarzami, co wolicie, czy Murder Mystery serię teraz, czy serię Lego Fortnite. I napiszcie też, czy jeśli wbiję złoto 1 na tej serii z wyścigów, to napiszcie, czy mamy to kontynuować, czyli na przykład wbijać diamenta, wyższą rangę. Napiszcie o tym, pochwalcie się prezentami albo pod tym, albo pod odcinkiem z budowania, bo tam też wam o tym powiedziałem. No i co, widzowie, zostawcie subika i łapeczkę do góry. Ja się żegnam, ja byłem Neku, elo.